Bergen, 29 dzień września 2025 rok. W poszukiwaniu prawdziwego spojrzenia. Artur, 59 lat, człowiek drogi, spadający z nieba żeglarz, nieobojętny na ludzkie troski, wieczne dziecko, łowca przygód i myśliwy norweskich głębin. Przyjmuje gości, zagubionych tułaczy świata, ciekawych fiordów, rybiego Eldorado.
Słuchajcie, ja jestem zawsze otwarty na was.
To jak się spodoba, to
Nie, chodzi o to, spodobać to się spodoba, to ja to się o to nie boję, tylko musicie zrozumieć jedną rzecz, że wszystko, co robię, to robię dla was, a nie wy dla mnie. Skąd jesteście z Polski w ogóle?
Ja Świętokrzyskie.
Lublin.
Jeździłem, Lublin, byłem tam po...
Świętokrzyskie, ale takie już bardziej podkarpackie, trochę takie już takie.
To znaczy? Mazury.
Połanie z elektrowni, kojarzysz takie coś?
Tylko prośba, nie polejcie mi piwem po tym. Ja wiem, każdy mówi nie ma co, a później napier... No i... Gdybyście chcieli jakiś sklep, to tutaj są dwa sklepy koło nas. Kiwi i tam dalej będzie Extra Coop. Piwo sprzedają w soboty do godziny 18. Alkoholu nie kupicie w sobotę i w niedzielę w sklepach.
Wiesz co, jedynie co kole, może jakiś popita coś.
Tam kole tylko brakuje.
Bo resztę mamy, nie?
A. 55 kilo fisk. 55. No, sei, langa. Ja. Makrel liten. Ja.
Ale jak to, wiesz, jak będzie dla ciebie jakiś problem, to...
Nie, na razie nie ma problemu żadnego. Ja tylko to jest moja propozycja, bo ja widzę, niektórzy są stan, wiesz.
No, wiadomo, no.
No. Tutaj macie telewizję polską, jutro jest mecz Polska-Włochy.
Wiemy.
Tak.
Tylko że jutro będziemy pływać, tylko której?
Ale to ja mam telewizję internetową w telefonie.
Ja też chyba, wiesz?
Dobra. Małpa.
Zaraz.
Weź zapisz, Marcin, zapisz.
Poczekaj, niech połączy.
Czekaj,
Wiadomości zapisz.
Albo zapisz w wiadomościach.
małpa, to
Tylko Daniel,
Wiadomości sobie zapisz.
małpa, to muszę sobie
chwilę, tylko muszę...
Sageneset, Sageneset Quest.
No właśnie, muszę pierwszy wybrać.
Dobra, małpa.
Musi zdjęcie zrobić.
Małpa, gdzie jest małpa? Małpa.
Duże A.
Duże A,
No i jako?
I małe R, B, N,
I, R, B, N, B.
B.
A możesz to wysłać do wszystkich?
Nie, później ja to sobie wejdę na...
0, 1, 0, 1.
A, 0, 1. Później ja już to ogarnę wam.
I teraz powinno połączyć.
Bez problemu.
Jest?
Zresztą ja i tak.
Połączone.
Ale ty, a jak wy żeście się przyzwyczaili jeździć po Anglii lewą stroną?
Ale nie wszyscy tak mają.
Nie ma znaczenia.
Wiesz co, pierwszy 2, 3 dni za blisko krawężnika może się trzymasz, może biegów szukasz, wiesz,
Tak, tak.
Tak, jak chcesz zmienić bieg, to otwierasz drzwi.
uderzysz.
I pewnych rzeczy nie mogę mówić, wiesz, do tej pory. Wiesz, ja znam taką piosenkę spadochroniarzy.
Jak to wszystko się stało, że jesteśmy tu i teraz.
Ja znam taką piosenkę spadochroniarzy. Skąd się tu wziąłem, spyta ktoś. Powiem, z nieba spadłem wprost, lądowałem tu na plaży.
Nikogo nie ma w domu.
<laughs> Nie, wy, rozrabiaki wy. Kurwa, godzina pierwsza, wy tu jeszcze, widzę, szaleliście. Męczy, co? Męczy? Cześć. Na kompanii, pobudka, pobudka, wstać!
Pobudka wstać, koniom wody dać.
My mamy swoje lata już. Ja wiem po sobie.
Dlatego oni wczoraj takie misie zapasy sobie robią, bo oni się czują jeszcze, ta młodzież przerośnięta, energii kupę trzeba rozładować, a ja sobie wolę poleżeć już.
Aha. Tak, tak. Tak. Tak, my już.
No tak to wygląda.
No niestety, nic nie poradzisz na to.
Czwórka dzieci, czwórka wnuków, przeżyłem jak przeżyłem, na koniec wylądowałem w tej Anglii. Bez języka.
No ale poradziłeś sobie.
Żona sobie poradziła, 45 lat poszła w domu. Żona poszła, ja byłem w Anglii, dzieci potem nawet nie pytały.
Przyjechały. I są z tobą?
Tak, trzy córki już mają. Jedna ma swoje mieszkanie w Exeter, druga tam gdzieś tam taka żeńskich obyczajów. To nie ona. Syna 26 lat.
No i reszta.
Ale radzisz sobie.
Ciężko. Powiem ci.
Coraz gorzej.
Pomimo tego, że ma się kupę znajomych, ale się 15 lat temu się zaczęło, tak jeszcze człowiek, ale każdy teraz pieprza, a ja już mam dosyć, jadę, chłopaki nie przyjeżdżają, nikt znowu nie przyjeżdża, a starzy uciekają.
Tak. A ile lat jesteś już w Anglii?
15.
No to ja 12 tutaj.
No i bez języka.
No. Ja jestem za was odpowiedzialny podczas całego rejsu i chciałbym, żebyśmy w tym stanie wrócili, co wypłynęliśmy. Nie dajemy nikogo na zanętę i tak dalej. Widzę, że masz takie oczy już, tak już. <laughs> Tak, tak.
Jak są orki wieloryby, to najwyżej jednego braknie.
No i po planie.
Dobra.
Od przemytku głowa nie boli.
Dobra. Jest.
Ale ty mięśni nie używasz?
Startujemy. Rybę, rybę, rybę. Nie, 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 już nie, już nie. Raz podciągasz tylko i nic więcej.
Raz, raz tylko.
I wtedy kołowrotek i odpalasz i jedziesz.
Ja po pierwsze mam.
Tak, i jest ryba.
Siedzi, o kurwa mać.
Jedziesz. O kurwa.
Jest ładna sztuka i tak. Jest ładna sztuka.
Kurwa, on miał łapać bez elektrycznego.
Tu musi...
Bez elektrycznego będzie cię ręka boleć.
Tylko trzymasz w ten sposób, nic więcej. Czekaj, czekaj, czekaj. Ona się urwała.
No się wypięła.
No. Teraz ją trzeba złapać. Dobra, jest.
Ale wypięła się.
Proszę.
Ale wypięła się.
Piękna rybka, proszę. Twoja rybka.
Ja go jebie. Jaki jęzor!
Lamiak? Nie. Dorsz?
To jest brosma, ryba z dorszowatych.
Rób zdjęcie.
Jest, ja mam filmik.
Ty kurwa, to ja pierdolę szczupaki, przyjeżdżam tutaj łapać.
Nie, ja wkładałem jej do mordy.
Wędeczka machamy, będą, ryby będą.
No na to sobie kurwa.
Popatrzcie, jak się rybę filetuje.
To już mam, no.
Trochę lepiej mu to wychodzi niż mi.
Kurwa, na pewno. I mi.
Pół roku
Czego mi potrzeba?
Kurwa, nie jest świnia, że łopatnie, kurwa.
Czyli znalazłeś spokój.
Tak, tak, zdecydowanie to.
Przecież to taki obieży świat. Byłeś w tylu miejscach i...
Tak, ale człowiek szuka tam, gdzie jest spokój.
Mhm.
Na starsze lata, powiedzmy sobie, na stare lata. Bo jakbym był młody, to nie wiem, gdzie bym był, a tak, to tutaj, no jedynie co przeszkadza, to wilgoć, powiedzmy sobie, bo tu jest dość wilgotno, ale tak to poza tym to deszcze to już przyzwyczajony jestem.
Mhm. A wyobrażasz siebie tutaj na głębokiej emeryturze?
Tak, zdecydowanie.
W tym chłodzie, ziębie i wilgoci.
Wyobrażam siebie, wyobrażam siebie.
Czyli naprawdę?
Ja i będę dalej pływał. <laughs> Tak, i będę dalej pływał, także tutaj nie ma tematu.
No tak, ale pływanie to też jest jakaś, wiesz, sprawność fizyczna, czyli zakładasz, że...
Czy uważasz, czy sugerujesz, że jestem niesprawny?
Nie no, ale wyobrażam sobie, że na przykład 89-letni Artur może nie domagać.
Za 10 lat, że... Dobrze, to więc ci powiem, że łódka, która koło mnie stoi, gość ma ponad 80 lat i pływa z żoną.
Ile ma?
Ponad 80 i pływa z żoną, tak.
I tak sobie wyobrażasz starość?
Tak, tak.
Że będziesz pływał?
Oczywiście.
Dalej z tymi ancymonami, co tutaj przyjeżdżają i łowią?
Dokładnie, dokładnie. Nie, tutaj
W świetle widziani, w doznania odziani, w jasnym żegludze drodze oddani. Płyń, rzeko, w głębokie zakole, wieczna falo wypełnij swą rolę.